dwieście pięćdziesiąt osób stanęło na starcie jedenastego biegu Policz się z cukrzycą, organizowanego w Tułowicach w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Trasa biegnie osiedlem ceramików tak zwanym, uliczkami tutaj wokół bloków, trasa niecałe trzy kilometry, tak żeby każdy mógł wziąć udział w tym biegu, i dorośli, i dzieci, i seniorzy.
Jedni biegli, inni maszerowali. Byli tacy, co jechali na rowerze czy hulajnodze. Znaleźli się również tacy, którzy brali udział online. Mama połączyła się z córką, by wspólnie stanąć na starcie.
Ona biegnie tam, ja tu.
I łączycie się razem?
Łączymy się razem, już jej wysłałam fotografię, jak to wygląda w tym roku. Zawsze razem żeśmy e, biegli. Miałam kilka lat temu zawał i wiele sprzętu było z serduszkami.
Mieszkańcy naszej gminy całymi rodzinami przybyli, by pokonać trzykilometrowy odcinek w szczytnym celu.
Jesteśmy pierwszy raz, ja jestem pierwszy raz, jestem z synem Danielem, Tymkiem i mężem.
Dlatego, żeby w dzieciach też zaszczepić to ziarenko pomagania i że to jest ważne, że trzeba pomagać i, i żeby od maleńkości wiedzieli, że tak trzeba i żeby to było dla nich naturalne, żeby nawet o tym nie rozmawiać, po prostu robimy to.
Na zdrowie wszystko idzie.
Spełniam jakby wewnętrznie, że mogę też coś do tego dołożyć, bo wiem, że tyle dzieci już zostało przez to uratowanych.
Wiem, że to ratuje życie i że to y, naprawdę pan Owsiak taką robotę robi, że nikt takiej roboty u nas w Polsce nie robi. No, jemu życzę sto lat i jeszcze dłużej.
Dlatego wspierać, Nawet tak symbolicznie jak dzisiaj.
I żeby to tak, tak, trzeba wspierać. no. Nawet symbolicznie.
W ramach wydarzenia można było bezpłatnie wykonać badanie poziomu cukru we krwi. Bieg był jednym z wielu inicjatyw Tułowickiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.